Dead by Daylight z czasem coraz bardziej zalewa się większą liczbą kontrowersji. W tym odcinku zebrałem najciekawsze jak dla mnie dramy oraz nieścisłości, które nastąpiły przez siedem lat istnienia D B D oraz przedstawiłem je w postaci iceberga. A więc zacznijmy od czubka iceberga i dramy Pretty Good Job So Far. Drama ta tyczy się Matthew Coty. Jest on pracownikiem Behavior Interactive, który pełni rolę Game Directora Dead by Daylight, czyli odpowiada za wszystko, co jest dodawane do gry, oraz tak zwanego Head of Partnership, gdzie jest odpowiedzialny za nawiązywanie współprac z innymi markami, co obejmuje między innymi pozyskiwanie licencji do D B D. Pewnego razu około siedmiu lat temu w wywiadzie powiedział on, że gra jest w całkiem dobrym stanie, mówiąc przy tym słowa: myślę, że dotychczas udało nam się wykonać kawał dobrej roboty. I nie byłoby w tym nic złego, gdyby nie fakt, że w tamtym czasie gra dosłownie pękała od przeróżnych glitchy, które potrafiły zepsuć rozgrywkę, takich jak na przykład dwóch killerów w jednym meczu. Matthew szybko jednak zrozumiał swój błąd i prześmiewczo używał tego sformułowania, że jest ono już teraz legendą w community Dead by Daylight.
Halloween event. It's really nice.
Yeah, I think they did a pretty good job so far.
I tak w zasadzie, gdy coś poprawnie nie działa, używane jest ono do dziś. Przejdźmy teraz do następnej dramy dotyczącej N F T. Jeżeli przyjrzymy się ocenom graczy w stosunku do D L C Hellraiser Chapter, zobaczymy, że z ponad dwóch tysięcy ocen tylko trzydzieści pięć procent z nich to oceny pozytywne, co oznacza, że aż sześćdziesięciu pięciu procent graczy ten chapter się nie podoba. Ale dlaczego? Okazuje się, że krótko po wejściu Pinheada do gry, jego voice liny zostały usunięte z gry. Chwilę po tym wydarzeniu gracze znaleźli stronę Boss Protocol, która zajmowała się tokenami N F T postaci, które pochodziły z horrorów. Jednym z nich był właśnie Pinhead i z tego powodu zaczęły powstawać różne teorie. Jedni mówili, że D B D musiało podjąć współpracę z Boss Protocol, aby Pinhead nadal mógł pozostać w grze. Inni uważali, że D L C, skiny oraz voice liny będą teraz dostępne tylko i wyłącznie za pomocą kupna N F T. Innymi słowy, gracze byli zdenerwowani oraz zaniepokojeni, a Behavior w tej sprawie milczało. Jeszcze większe emocje wzbudził ten trailer na stronie Boss Protocol, który dzieje się w tej samej scenerii co trailer D B D, co miało potwierdzać współpracę tych dwóch marek. Wkrótce D B D na swoim Twitterze pisze post, który ma wyjaśnić kilka spraw. Określa w nim, że Behavior udostępnia modele z gry firmie posiadającej prawa do produktów Hellraiser, a ci później mogą zrobić z nimi co chcą. Miało to zasugerować, że to nie Behavior współpracuje z N F T, a firma X, której są udostępniane modele z D B D, oraz wyjaśnić, dlaczego modele te znajdują się na stronie Boss Protocol. I co najważniejsze, potwierdziło, że za kupno N F T nie będzie żadnej unikatowej zawartości do gry. To ostudziło trochę graczy, ale nie na długo, bo zaledwie cztery dni później D B D opublikowało kolejny post, tym razem potwierdzający oficjalnie współpracę z Boss Protocol. Napisali w nim również, że współpraca ta zaczęła się przed dodaniem Pinheada do gry, co miało potwierdzić, że musiała ona nastąpić, aby killer ten został wprowadzony do gry. Na końcu dodali oni, że przy zakupie N F T osoba, która je zakupiła, będzie miała szansę odebrać chapter Hellraiser w grze, co potwierdziło, że N F T będzie miało realny wpływ na grę. Jak można się spodziewać, gracze znowu wybuchli. Wielu z nich chciało nawet zwrócić chapter, bo kupując go nie wiedziało, że będzie wspierać przy tym N F T.
To w tym wszystkim najlepsze, Steam nie pozwala grom na ich platformie na jakikolwiek związek z N F T, co oznaczało, że przez tą współpracę D B D mogło zostać usunięte ze Steama. Finalnie sprawa rozwiązała się pewnie w kuluarach, a Behavior wyszło na kłamców, którym zależy tylko na pieniądzach, a voice line'y wróciły do gry po pięciu miesiącach. Jeszcze jako ciekawostkę do tej dramy warto wspomnieć o hipokryzji D B D, która wspiera Dzień Ziemi, równocześnie wspierając przy tym N F T, które kupuje się za Ethereum, do którego wyprodukowania potrzebne są duże ilości prądu. A więc przejdźmy już do następnej dramy, czyli Blackface Buby. czternastego września dwa tysiące siedemnastego roku wraz z nowym chapterem do gry została dodana zupełnie nowa mechanika. Gracz po zrobieniu dwudziestu pięciu mori na każdym z czterech podstawowych ocalałych otrzymywał specjalne kosmetyki do Buby. Były to maski zrobione ze skór poświęconych ocalałych, a dokładniej twarz ocalałego, atlety, lidera oraz bystrzaka i o nią się właśnie tutaj rozchodzi. Niestety, niemili gracze wykorzystywali tą maskę do dokuczania czarnoskórym streamerom, kampiąc ich oraz tunelując, co wkrótce dotarło do Behavior. Ci bardzo szybko podjęli kroki, co poskutkowało usunięciem masek z gry. Gracze byli tym oburzeni, bo przez toksyczne zagrywki mniejszości community z gry została usunięta tak świetna mechanika. Pomimo tego było to zrozumiałe. Behavior bardzo dba o swój P R, a takie akcje po prostu mu szkodzą, co potencjalnie może powodować mniejszą liczbę współprac, co przenosi się oczywiście na mniejszy zysk dla naszej ukochanej firmy. Następną dramą jest kolejna drama Matthew Coaty, tym razem dotycząca Infinitek. Infinitki to loopy, które zostały wygenerowane przez grę, dzięki którym ocalały może gonić się z killerem wokół nich praktycznie w nieskończoność. Teraz słowo infinitka ma o wiele mniejsze brzmienie niż kiedyś, bo jeśli powołamy się na wcześniejszą definicję, jest ona teraz niemożliwa do zrobienia, a to dzięki mechanikom takim jak blokowanie się okien, Bloodlust czy trudność w wykonywaniu fastvaultów. Ale mówimy o starym D B D. Okna można było przeskakiwać w nieskończoną ilość razy. Bloodlust nie istniał, a żeby wykonać fastvaulta nie trzeba było ustawiać się pod odpowiednim kątem, a dosłownie zwyczajnie przytrzymać shifta i kliknąć spację. Loopy też były inne, a na każdej z map respiła się przynajmniej jedna infinitka, która była safe zone'em dla ocalałych. Powodowało to ogromną frustrację wśród graczy killerów i słusznie. W końcu deweloperzy zauważyli narzekanie graczy, a dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące szesnastego roku głos w sprawie zabrał Matthew, który stwierdził, że aby stworzyć coś, co wygląda jak infinitka, trzeba być bardzo utalentowanym i dobrym graczem. Oczywiście było to nieprawdą, a infinitki były bardzo proste w użytku. Warto jeszcze zwrócić uwagę na słowo resembling, które miało sugerować, że w zasadzie nie istniało wtedy coś takiego jak infinitka. Wypowiedź ta oczywiście bardzo negatywnie odbiła się na deweloperach i była ona początkiem stwierdzenia, że deweloperzy nie grają w swoją własną grę. Przejdźmy już do ostatniej dramy z Matthew, czyli dramy Zagraj w coś innego. Znowu miała ona miejsce na jednym ze streamów. Matthew przeczytał opinię gracza. Stwierdził on w niej, że granie killerem nie jest tak fajne jak wcześniej, pytając na końcu, czy deweloperzy mają jakieś plany na zmienienie tego. Matthew odpowiedział mu na to pytanie w następujący sposób.
Maybe you're just tired, you know, or play something else for a, a week.
Try Civilization or something, just for a refreshing change. Uh, balance is... Uh, um, I shouldn't be saying that. Should I be saying that? It's a good game. Just play that. No, Bjorn is telling me I shouldn't be saying that. Okay. Uh,
Wystarczy spojrzeć na reakcję osób, które siedziały wtedy w studiu. Było mocno widać, że nie była to dobra odpowiedź, zwłaszcza ze względów P R-owych. Ale czy Matthew powiedział rzeczywiście coś złego? Teoretycznie nie. Od czasu do czasu warto zagrać w inną grę, bo grając cały czas w ten sam tytuł, może się on nam po prostu znudzić. Praktycznie jednak Matthew odpowiedział w ten sposób na pytanie gracza, który chciał wiedzieć, czy wkrótce zostanie coś zmienione w grze, a w odpowiedzi otrzymał radę, że jak coś mu się nie podoba, to niech zagra sobie w coś innego, co oczywiście w żaden sposób nie odnosiło się do pytania, a brzmiało wręcz gburowato. Przejdźmy teraz do dramy turniejowej. piętnastego czerwca dwa tysiące osiemnastego roku na Developer Streamie został ogłoszony pierwszy oficjalny turniej D B D, w którym pula nagród wynosiła piętnaście tysięcy dolarów podzielone na trzy platformy: pięć tysięcy dla P C, pięć tysięcy dla Xboxa, no i pięć tysięcy dla PlayStation. Budżet na turniej był wysoki i było widać, że deweloperom zależało, aby D B D mogło być uznawane za grę e-sportową. Jako hosta turnieju wybrano Space Esports, dosyć małą organizację, która wcześniej co prawda hostowała turnieje D B D, ale na o wiele mniejszą skalę. I tu Behavior popełniło błąd. Dead by Daylight to gra cztery versus jeden, więc aby turniej był jakkolwiek grywalny, musiały w nim istnieć jakieś reguły. Zwłaszcza że mówimy o D B D w roku dwa tysiące osiemnastym, gdzie gra była totalnie niezbalansowana, o czym mówiłem w kilku poprzednich odcinkach. A oto kilka zasad tego turnieju. Zabronione są perki, addony, itemy oraz offeringi. Jedyną mapą, na której będą rozgrywane mecze, będzie Cold Tower. Drużyna zostanie zdyskwalifikowana z turnieju, jeżeli któryś z graczy postanowi bodyblokować hook, uniemożliwiając killerowi na powieszenie surwa. I ostatnia, facecampienie jest całkowicie ok. Czyli przypomnijmy, bodyblokowanie hooka jest nie ok, ale facecampienie już jak najbardziej. Zainteresowanie było ogromne, a na turniej zapisały się aż sto siedemdziesiąt cztery teamy. Dzień po rozpoczęciu rejestracji ta zakończyła się ze względu na zbyt duże zainteresowanie. Co się później okazało, do turnieju zostało wziętych tylko szesnaście teamów. Co jest jeszcze lepsze, te szesnaście teamów zostało wybrane własnoręcznie przez Space Esports. Turniej już posiadał kontrowersje, a to dopiero początek. W końcu turniej wystartował i wyglądał tak. Czat na jedną czwartą ekranu i całkiem średniej grafiki, z wyjątkiem tej, która znajdowała się w tle. W lewym górnym rogu pojawiały się powiadomienia o nowych obserwujących, a jakość mikrofonów nie powalała.
Tello being speechless. So I mean, just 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 revel in the fact.
Pod pewnymi względami obecne turnieje w Polsce są robione lepiej.
A i kurwa nie wiem, o co o chuj wam chodzi, ale ta klawiatura kurwa nie jest tak głośna.
A więc w końcu rozpoczęły się gry i były one potwornie nudne. Turniej trwał aż dwanaście godzin, a każda z gier rozgrywała się na tej samej mapie z przeważnie czteroma Claudetkami i tym samym killerem. Nurse. Komentatorzy zachowywali się nieprofesjonalnie. Przykładowo, gdy ktoś umierał, rzucali żartem, że został wysłany do Valhalli,
Room. He was already in struggle bug mode. This is gonna be the hook that takes him off the Valhalla, and just like that,
co zaczęło irytować wkrótce publikę, a gdy Myers wbił trzeci poziom mocy, powiedzieli coś takiego.
gets near you. He's gonna be looking to power up, and stage three Super Saiyan underway.
He's going for it.
Oprócz tego komentatorzy wydawali jakieś dziwne dźwięki.
Knife in the air. Currently is just trying to
Przypominam, jest to oficjalny turniej Dead by Daylight. Komentatorzy czasami nawet odpowiadali na negatywne komentarze na czacie, co na takim turnieju nie powinno mieć miejsca, a ci powinni skupić się w stu procentach na komentowaniu turnieju. Z coraz dalszym postępem turnieju gracze zrozumieli, że komentatorzy nie znają się na Dead by Daylight. Jeden z nich powiedział, że lubi grać traperem, ponieważ jest on szybki.
Yeah, he's cool. And he's fast as shit.
<laughs>
<laughs> He's so fast.
the entity left hand.
Co oczywiście nie jest prawdą, bo traper porusza się z normalną prędkością, z jaką porusza się killer. Gdzieś w tak zwanym międzyczasie jeden z komentatorów doznał olśnienia, bo wydedukował, że piła Hillbilly'ego nie służy tylko i wyłącznie do piłowania ocalałych, ale i szybszego przemieszczania się.
Charging that chainsaw up, looking for the dash. That's one thing that um, I personally hadn't thought about before we actually started doing these tournaments was people using the chainsaw dash, not necessarily for trying to, uh, just trying to hit people, but actually just using it for like increased mobility, kind of the way the nurse does, or with her blink.
Po zakończeniu turnieju okazało się, że grafika promująca go została pobrana z internetu, a artysta nic o tym nie wiedział, więc była ona zwyczajnie skradziona. Po tym zajściu Space Esport oznaczył twórcę grafiki, przyznając tym samym, że wzięli ją bez pozwolenia. Finalnie na organizację wylała się tona krytyki, co poskutkowało usunięciem ich Twittera oraz Facebooka, a turniej okazał się porażką. Chciałbym w końcu wbić tysiąc subskrypcji, więc jeżeli spodobał Ci się ten film, proszę zostaw suba.